Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i nasz kolejny miksik zdrapkowy. Tym razem postawiliśmy na super linię, szczęśliwe linie w dwóch kolorach. Tutaj moc szczęścia.
Ups, uciekło Many.
No i takie rozruchowe many za złotóweczkę.
Many uciekło. <laughs> Pewnie tam coś będzie w tej twojej.
No zobaczymy, czy tylko czy uciekało, bo coś tam jest, czy wręcz odwrotnie.
Albo się nie chciało zawstydzić tutaj, jak nic nie będzie.
Tak.
Dobra.
Chcesz zacząć?
No dobrze. Może być.
To zaczynamy od many.
Money ma numerek 81. No i co my szukamy? Kwot. Mamy tak. Uuu, no to ja bym chciała 25 tysięcy.
Dobra kwota.
Upsasa. 4. 4 też mogłoby być. Kolejne, no, czyżby? <laughs> Czyżby gówna? 2 i 1, czyli tu jest pustaczek. Nawet nie wiem, gdzie to szukać, właściwie bez sensu, nie?
No dobrze, to na rozgrzanie drapaczka moje many z numerem 92.
No, to uciekało to może.
Uciekało. Ma złotówkę, 2 złote, podwyższa stawkę.
O!
Stówka.
<laughs>
Gdzie on tu ma tu dalej te kwoty? Tutaj złotóweczka, druga stówka i złotóweczka.
A, dlatego uciekło.
A jednak, jednak.
Złotóweczka jest, no.
Czyli złotóweczka jest.
<laughs> Dlatego się wywróciło. Spadło raczej z tego. Teraz tak, szczęśliwe linie z numerkiem 91, czyli wysoko.
O.
Już mogę, tak?
No jeszcze ciutkę może.
Panie operatorze, dobra.
O, dobrze.
Gdzie ty?
Bardziej w prawo.
O tu tęcza się.
Bo byś po kontrolnych zaraz pojechała.
Tęcza się znowu. A no właśnie, tu są dwie tęcze. Tu mamy tęczę. Teraz mamy pika. Mamy tutaj pika. Pik, pik, pik. Gdzie ty jesteś? Więcej nie mamy go. Dobra, jedziemy dalej. Wisienki. Czy mamy wisienki? Tu są. Mamy teraz gwiazdę. Jest gwiazdka jedna, gwiazdka. O, jeszcze śliweczkę i będzie dobrze. I tu jeszcze gwiazdka. Mamy teraz. Nie mamy kwiatka.
No nie.
<laughs> Nie mamy kwiatka.
Niestety.
Trefl. Trefl jest tu. Tu.
Sakwę, dobra, jak się odkryło. Sakwa i podkowa. Sakwa i podkowa. Co?
Podkowa jest.
Podkowa jest, ale sakwy nie mam. Nie ma, naprawdę. Dobra, teraz mamy diamencior. Tu mamy diament. Więcej nie.
Jeden.
Tak, kluczyk chyba też był tylko jeden, tak.
No nie.
A nie, dwa były te. Jeszcze nie zdążyłam tu popatrzeć. Winogronko. Winogronko. Nie ma. Teraz księżyc. Mamy tu, mamy tu i mamy tu. Słoneczko. Ale tutaj się układa, kurczę, nie? Ale nie chcę dać. Słoneczko jeszcze mamy tu.
I jeszcze jedno.
Słoneczko. Słoneczko.
No jesteś przy nim.
Ja tu! Znalazłabym garnek. Nie mamy. Bananek jest. Często się mylę. Ten banan jak jest z tym księżycem, no nie?
No ale na szczęście były oba symbole, także nie ma problemu.
Tak. Krabik. Krabika nie mamy. Pomarańczka jest tu i tu. Ananas. O, jest ananasik tutaj i tutaj. Ale nie ma linii. Złoto. Mamy tu. Tu. Gruszka, czy w ogóle była? Chyba nie.
No nie, teraz zaczynają takie dziwne symbole dawać.
No właśnie. Słoń jest, ale nic tu nie stworzył. Tu również. No i ostatnie. Cytrynka. Tu mamy i nic nie ma. Czyli różne będą. Czyli nie ma. W S A.
Dobrze. To teraz moje szczęśliwe linie w zielonym kolorku z numerem 75. I co my sobie tu poszukamy? Zaczniemy może od śliwki i arbuza. Tu mamy arbuz. I co? To będzie wszystko?
<laughs> I co?
Nie, no jeszcze jest na szczęście, ale śliwki nie widzę. Kolejne symbole to trefl i gruszka. Trefl i gruszka, tak?
I tak lubisz ten, nie?
Trefl.
<clears throat> Po dwa, nie?
Mhm.
Się nauczyłaś, nie?
Dobrze, teraz kości i gwiazda.
<laughs>
A, trefelek jednak był.
O!
Kości i gwiazda.
Kości, kości, gwiazda, kości. Dobrze. Kolejne to serce i kwiat. Serce mamy tutaj. I to wszystko.
Nie ma, no.
No dobrze, wobec tego diament i krab. Diament tutaj. Diament i krab. Tu jeszcze diament, tu jeszcze diament. Kraba niestety nie ma.
Może wygrasz.
Następne są jabłko i księżyc. A, gruszka była tutaj.
No.
Jabłko i księżyc. Księżyc, jabłuszko. Też kolejny księżyc. Jabłuszko, jabłuszko.
Dwa.
No dobra. I jeszcze była gwiazda.
<laughs> Pominął, ale ja nie patrzyłam w pewnym momencie, jak ty te.
Jak to się uzupełnia? Ananas i cytryna.
Taka mała, nie? I nie mała, a jeszcze się gubi.
Ananas, cytryna, cytryna, cytryna. Ananasa niestety brak. Kolejne to banan i złoto. Banan jest tutaj. Złoto też się udało znaleźć. No ale niestety to wszystko na razie. Kolejne to słoń i biedronka. Słonik jest. Biedronka również. Jeszcze jeden słonik. I biedronka. Dobrze, przedostatni komplet to jest truskawka i pomarańcza. Truskaweczka i pomarańcza. Pomarańcza jest. Truskawki nie widać. Dobrze, to teraz już pojedynczo zobaczymy sobie słoneczko.
<laughs>
Mamy słońce, drugie słońce i trzecie słońce. I ostatni symbol decydujący to jest klucz.
Jest linia.
I klucz daje nam linię.
Jest! Masz!
Czyli trójeczka padła.
Masz, no! Nie będzie całkiem na pusto.
DD jest. Dokładnie. Nie no, już many była złotówka.
Aha, many miałeś, tak, a ja nie. To jest moja ostatnia super linia, kochani, to z numerkiem 14. O, też 14.
O tak, dobrze.
Wybrałem, tak, wylosowałeś. I szukamy teraz monetki. Taka blada ta zdrapeczka, nie?
Troszeczkę.
Słabo tak chyba widać, tak. Słoneczko, słoneczka nie mam.
Jest.
Jest?
Jest.
Słoneczko, gdzie ty jesteś? Tutaj. Ojejku. Cytrynka. Tu mamy. Tu mamy.
Popcorn. Jest tu. Tu, tu, tu. Tu. Podkowa. Jest tutaj, jest tutaj. Tu i tu.
No, parę dali.
No, zaraz będzie, że nie będzie, nie będzie. No, już nie ma <laughs> księżyca.
Już się zaczęło, tak?
Już się zaczęło. Dzwonek. No, dzwonek jest jeden, drugi i trzeci.
I czwarty.
I czwarty. <laughs>
Tylko gdzie, tak?
Mariusz, ja się muszę zawsze sama skupić.
To trzeba się było skupiać od początku.
No, <laughs> kurwa, Jezu. Dobra, dzięki. Klapki. Klapki tu.
Czemu ty tą pierwszą kratkę pomijasz, to ja nie wiem.
A jest tu. Bo oczy idą szybko w dół. <laughs> Na dół. Leżak. Leżak jest tutaj. Jeden, tak? Już nie będziesz wołał.
Tak, tak, tak.
<laughs> Wiatrak. Wiatrak tu. Tylko jeden. I ostatni tutaj pustakowo. Zobaczcie, kochani, tu się nic nie wydarzy. Tu mamy baloniki, tu mamy baloniki. Jest linia, co ja? Tak się zgadza? No tak.
Cytryna jest, balony się pojawiły, podkowa jest, dzwonek jest i moneta również.
Jest. 14 mi dała. Co dała? 5 złotych, ale dobre i to. No, BBB, to się wszystko zgadza. Super, no to co my mamy tutaj? Proszę teraz wskazać.
No ja jeszcze bym se podrapał, wiesz?
A, ty jeszcze masz!
Jak zawsze, jak zawsze. Dobrze, będziemy sobie szukać tego kapelusika, cylinderkiem zwanego. A zdrapeczka ma numer 17. Moc szczęścia. No czy spotka mnie moc szczęścia? Szukać będę 28, 11, 7 i 35.
<laughs> Jezu.
A gdzie to tu jest?
Oj, oj, oj. <laughs>
A zaczynam od 34, 36, czyli to już obstrzelili dookoła.
Nie.
Jest kapelusz.
Jest cylinderek.
Jedyneczka, szóstka, 32, 30, 9, 17 i ostatnie 16.
No to fajnie. Ale
A czapeczka kryje?
super.
15 zł.
O, <laughs> brawo Mario, brawo.
Uuu. No to poprawiła wynik.
Pięknie, <laughs> ale super. No tak, a mieliśmy za ile? Mieliśmy za
10, 16, 18 zł.
18 tylko, tak?
Tak.
No to mamy fajną wygraną, chyba plus.
Nawet, no dokładnie. Moc szczęścia mamy 15. Do tego piątkę w superliniach, trójeczkę w szczęśliwych liniach i złotóweczkę w money. 24 zł.
Ładnie, plusik jednak. Ja byłam przekonana, że tutaj będziemy to drapać, że to nic nie będzie, no ale przegrane tylko dwie zdrapeczki były.
No, także jest elegancko.
Moje linie i manej. No ładnie, no to jest plus.
Ilościowo bardzo dobry wynik też.
Brawo. Piąta. <laughs> Super. Także my Wam również, kochani, życzymy mega fajnych wygranych, wysokich w ogóle wygranych, żeby to lotto w końcu dawało, a nie zabierało nikomu. I co? I zobaczymy się niebawem na naszych kolejnych odcineczkach.
Pozdrawiamy Was serdecznie. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia, kochani.
Pa, pa.
Pa!